Całe życie W szkole mówili,
Podążam, czegoś szukam. najważniejsza jest nauka.
Kiedyś mówiłem, Dzisiaj mam tego niezły
serce nie słucha. ubaw. Paru koszty zasługa.
Czasami z nerwów odpalam szluga, Pomysłów znowu sto, za którym tu podążam.
zaraz gaszę go.
Siadam do kompa, odpalam Piszę te wersy, znowu Zrobię to tak jak chcę, Podążam wciąż do przodu, lepiej nic nie mów.
beat i włączam Worda. zadowolona morda. zrobię to po swojemu.
Uczysz mnie życia, każdy ma coś do ukrycia. To ja wybiorę drogę, sam podążam przez te dźwięki, gładzę lęki. Lubię nieba błękit, nie lubię szarych ulic, ciemnych zakątków. Na tej planecie brakuje porządku,
u mnie wszystko w porządku.
Ta, ziom,
u mnie wszystko w porządku. Idę, podążam, nie oglądam się za siebie. Co mnie spotka, tego nie wiem. Może poznam wszystkie drogi świata. Podążam po tym bicie, patrz jak po nim latam. Idę, podążam, nie oglądam się za siebie. Co mnie spotka, tego nie wiem. Może poznam wszystkie drogi świata. Patrz bicie, patrz jak po nim latam. Idę, podążam, nie oglądam się za siebie. Co mnie spotka, tego nie wiem. Tego nie wiem.
Znowu wchodzę z kolejnym nielegalem. Nie obchodzi mnie to wcale. Skaczę po bicie stale, nie rezygnuję, jadę dalej. Podążam za tym co chcę, nie zwiedziesz na manowce. Często jestem w drodze, do gminy mi nie obce.
Myśli wiele, wtedy jestem myślicielem.
Nie odzywam się, bo chyba szukam sensu Patrzę w lustro, nie widać tam odbicia.
życia.
Nie słyszę nawet serca bicia, wokół kompletna cisza. Śmieci z brakiem życia. Podążam za marzeniami, Wszyscy wkoło tacy sami, Zdobyć majątek, zabrać go do ziemi.
pcha mnie ulica. Przygnębieni.
Sięgam po trochę zieleni, świat się wtedy mieni. Jestem jaki jestem, nic mnie nie zmieni. Leci towar z głośnika do ucha. Lepiej posłuchaj, bity, zwrotki, mikrofony. Jestem szalony, z nikim mnie nie pomyl.
Idę, podążam, nie oglądam się za siebie. Co mnie spotka, tego nie wiem. Może poznam wszystkie drogi świata. Podążam po tym bicie, patrz jak po nim latam. Idę, podążam, nie oglądam się za siebie. Co mnie spotka, tego nie wiem. Może poznam wszystkie drogi świata. Podążam po tym bicie, patrz jak po nim latam. Idę,
podążam, nie oglądam się za siebie.
Nie oglądam się za siebie, nie.
Yo.
Poprosimy następny.